Na razie jesteśmy na przymusowych wakacjach, bo wszystkie projekty w Europie oklapły i czekamy, czekamy, czekamy. Nie tylko w Europie, ale nawet dość dużo projektów w Polsce jest wstrzymanych. Taka impreza zbiorowa jak dziś, yy, no aż jestem zdziwiony, że się odbyła, ponieważ yy, wiele firm odwołuje. Także bardzo dziwny okres jest to rzeczywiście. Te ostatnie dwa tygodnie, myślę, że jeszcze kolejne dwa tygodnie nie będą e, normalnym okresem życia. Ja już oberwałem e, przez tą całą sytuację, ponieważ odwołano mi wszystkie prace w świecie, które miały się dziać w tych tygodniach, e, więc siedzę przymusowo w Warszawie. E, no i jak to dalej pójdzie, to myślę, że ekonomia ogólnie bardzo, bardzo ucierpi, bo ja już dostałem po, po kieszeni, ale przede wszystkim y, straciłem bardzo fajne projekty, które po prostu chciałem robić. A co dalej, zobaczymy, no. Natomiast nie wpadałbym w obsesję. Oczywiście uważajmy. Choć z drugiej strony, jak miałem opcję, żeby wyjechać gdzieś teraz na szybkie wakacje, bo i tak nic się nie będzie działo, to zostałem w Warszawie. Mówię, Boże, te lotniska, te kontrole, to wszystko, poczekajmy. No nie jest to przyjemne i jest to rzeczywiście po raz pierwszy taka sytuacja. Chyba y, nie przypominam sobie, żeby kiedykolwiek y, świat tak się zatrzymał.